Cześć, witajcie, witam was Simon. Nakręciliście mnie na tego Mario, powiem wam chłopaki, także zagramy. Zagramy w Mario, tak jak napisałem u Salona Gier, że jest to challenge, no niestety nie mam oryginalnego Pegasusa, tylko jakiegoś tam Famiclona, ale będzie grane na 168 w jednym, na oryginale, który trochę przeżył, <laughs> ale to jest z tamtych lat. A polecam jeszcze przy okazji, bo tak przeglądałem moje gry na Pegasusa i kupiłem jakiś czas temu 150 w jednym na bodajże chyba Allegro albo OLX-ie. Ale jest to 150 w jednym. Szukałem gry Felix the Cat i właśnie tutaj też jest, między innymi jest to 150 różnych gier w jednym, także naprawdę polecam cartridge, bo warto. Bo jest tam bardzo fajnych sporo tytułów. Czekajcie, bo tam zobaczymy, czy mi to w ogóle złapie. Jest, złapało. Także spróbujemy coś tam zagrać. Tego Mariana. Tutaj pamiętam, że na 168 w jednym była jedna fajna, nie wiem, to było tam gdzieś 90 coś tam. To tam właśnie było. Tam była fajna wersja tego Mario, jeżeli chodzi o ten. Cały czas tak jakby był na lodzie, cały czas biegł jeszcze szybciej niż z biegiem, także po prostu on się napędzał sam na siebie i było... Dobra, ja się wyciszam z mikrofonu i sobie pykniemy. Albo nie będziemy bez mikrofonu, będziemy z mikrofonem. Kurczę, ale to naprawdę miałeś rację, Darek, wiesz, bo się tak powiem, zastanawiałem, mówię, co ty mówisz, że na Pegasusie jest gorszy ten... Tutaj jest życie dodatkowe, jakby ktoś nie wiedział. Ten obraz to mi się po prostu aż tnie z tego, kurczę, co to za... Nie idzie płynnie, tylko przeskakuje po prostu, także aż to jakoś tak śmiesznie. No gdzieś ty mi tam uciekł, kolego. Tutaj jest gwiazdka, Darek, o której nie Darek, tylko Elio, o której mówiłeś.
Ten obraz jakoś płynnie nie idzie, tylko skokami, kurczę. Ups. No. Wojtek tutaj koło mnie siedzi. Przez to chyba, że to przez te 6 graberów. I też się śmiałem z tego, a to jednak przez te grabery to wygląda naprawdę nieźle. Do końca na pewno nie przejdę, bo po ostatniej planszy tam trzeba, już nie pamiętam tego schematu w zamku, jak się chodziło, bo nawet tam nie wiem, czy tam w ogóle dojdziemy. Bo tam był po prostu taki schemat, że jak się szło górą albo tam dołem. Jak się szło górą albo dołem, zaraz ja chyba będę musiał podgłosić trochę tą muzykę z tego. Nie wiem, czy tutaj dobrze będzie.
Tato, one były połączone.
Tak, tak, czekaj chwilę, Wojtek. Podgłosimy trochę chyba. No nie wiem, zobaczymy jak to tam.
No to podgłoś.
Nie, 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 bo to nie tutaj podgłaszam, wiesz, Wojtuś?
I skok na niego i bum.
Ja to przechodziłem w taki sposób. Niestety strzałów nie mamy.
Nie.
Tutaj jest też życie dodatkowe. I przeważnie czasami było tak, że to życie podskoczyło i się go nie dało zabrać. I ja mówię, no nie, no taki pech, że szok.
Gdzie zasnął?
Także do tej, nie, że tak powiem, nieoficjalnego challenge'a z tego Mario, to ja bym może bym nominował następną osobę, na przykład pana nxarcade.pl. Wiem, że mnie zastrzelisz, <laughs> Marcin, ale no, przyroda. <laughs> Dobra, teraz jakby się udało to przejść za pierwszym razem, to by było świetnie. Jeszcze tylko chciałbym wziąć sobie kwiatek. Ło, no pewnie, na bank.
Jest ten
Ale strasznie mi ten obraz jakby nie idzie płynnie, tylko skokami i to mnie strasznie po prostu, że tak powiem, rozprasza. Ale dobra. Jakoś się spróbuję do tego przyzwyczaić.
tam
No rzuca ta chmurka do mnie takie jakby jeże czy coś, ja nie wiem.
takimi kulkami czerwonymi.
No i to one się zamieniają w jeże. No można po prostu dostać oczopląsu, ale teraz jak nie skoczę na samą górę, to mnie rzuci. No patrzcie. To jeszcze nie była sama góra. Na samej górze jest 5000.
To teraz już chyba będzie problem, żeby tam doskoczyć, bo w tej planszy co będzie, to będzie lipa. <clears throat> Ale pokażę wam, jak ja to robiłem. Naprawdę gram na Mario, żeby nie było, bo nie grałem, nie pamiętam kiedy. Teraz po prostu powypakowywałem te wszystkie rzeczy i mówię, rozkładam się z tym, trzeba zrobić filmik. Tutaj będzie teraz lipa, bo spadnę jeszcze do tej dziury i będzie tyle. Ale pokażę wam jedną fajną rzecz, uwaga. Mario robi Moonwalkera. Zobaczcie to teraz. Moonwalker. <laughs> A, no tak, to się, wiesz, grało się, synu.
Ty.
Teraz wam pokażę jeszcze jeden trik, jak ja to robiłem zawsze. Kurczę, mam nadzieję, że każdy coś swojego pokazuje, to ja też pokażę moje sztuczki. Ja to tak robiłem. No. I teraz tutaj się, żebym się nie walnął, bo tutaj można się po prostu pomylić. Tutaj się po prostu można było pomylić i jakby podskoczył człowiek od razu od dołu. O właśnie, w taki sposób, to wtedy tam się ciężko wchodziło. Tak to się robiło, to tak. Wojtek mnie tutaj klepie po nodze. No widzisz, jakie grzyby w niebie? Taka duża fasola, my weszli na samą górę. I stąd wchodzimy, proszę Państwa, do 8. levelu. Ale ja w 8. levelu na pewno przegram, bo tam są takie żółwie, co rzucają młotkami. Ale jednak, kurczę, ile ja mam przerwy od tego Mario? Boże, nie wiem. No nie chcę mówić, że jestem aż taki stary, ale kiedy ostatnio raz grałem w Mario?
To
Na pewno dobre 10 lat temu, jak nie więcej.
jak ty po dziurach tak szedłeś?
Bo jak się po dziurach biegnie, to on wtedy ma takie duże, mu się robią stopy, że przebiega. Żartuję. Żartuję, <laughs> Wojtek. Nie, po prostu jak tak szybko się biegnie, to on przez takie pojedyncze... Ło, bo mnie zabiją. Przez takie pojedyncze... Nie w ten, no. Przez takie pojedyncze dziurki, jak się biegnie, to po prostu nie spadnie. Kuź blade. No i taka dziura duża i wpadłem.
Ty.
Bo się aż, znaczy nie, że przestraszyłem, tylko aż się zdziwiłem, że to jeszcze będzie jedna ta. Tutaj będzie jeszcze
To nie była duża, to była malutka.
maluteńka dziura. Kurczę, myślałem, że to taka duża dziura. Ciekawy jestem, jak potem zobaczymy to na gameplayu. Czy to też tak po prostu skacze na gameplayu jak mi, czy nie? Też tak jakoś się to, że tak powiem, niepłynnie rusza.
Ten taki. Nie no.
No i to czy Mario jest duży? Czy Mario jest duży, czy mały, to tak samo można przez te dziurki przebiegać. Zobaczymy, pewnie na tym skończę, ale tak jak mówię, to jest jakiś tam Famiklon, także tutaj jest jakość ekstra, łącznie z płynnością. Będę musiał, kurczę, poszukać jakiegoś Pegasusa, bo lubię bardzo. Myślałem, że jednak że tutaj to, co kupiłem, kurczę blade, to, co kupiłem, że będzie dobre, ale widzę, że kiedyś tam włączyłem na sekundkę, nawet nie sprawdzałem tego Mario i po prostu widzę, że ten Mario tutaj chodzi po prostu tragicznie na tym, nie?
Ja umiem
Jeszcze jak on jakoś tam w miarę szybko biegnie.
Tata, ja umiem tą planszę.
Dobrze, to potem przejdziesz, dobra? Potem mi pokażesz.
Jak ty będziesz miał ostatnie życie, to ja przejdę.
Nie, no to zagrasz później, bo jeszcze tam jak się gra na dwóch, to można grać Luigi, a wiem, że ty lubisz Luigi'ego, więc zrobimy to na spokojnie tutaj, żeby mnie te dziady nie urwały mi łba. O, jeszcze proszę bardzo.
Ja
Można było się nadziać na to.
chciałem tobie przejść, żebyś ty dał sobie radę z tym, żebyś wiedział, jak to się przechodzi.
Czekaj, Wojtek.
I
Dobra, bo teraz jesteśmy nieśmiertelni przez chwilę. Lecimy.
nie,
I teraz powolutku.
one mogą ciebie zabić. I
Nie myślałem, że to był koniec planszy, a to nie był koniec planszy. To jeszcze z tego, co ja kojarzę, to była taka przepaść z jedną tą tylko. O właśnie, ale się akurat udało. Mam nadzieję, że już będzie zaraz koniec tej planszy, bo ręce spocone. Tak, tu będzie koniec, ale przy tym moim obrazie kaczącym, jak teraz nie skoczę, to mnie rzuci. No Mario, kurde, jest przynajmniej za piątkę. Chociaż to jeszcze też można było jakby na sam czubek normalnie tego skoczyć. A na tamtym Mario, co mówiłem, na któryś tam jest na tej składance 168 w jednym, to dało się, jak się rozpędziłeś na maksa, to dało się przeskoczyć poza to, no i wtedy się gra bagowała i się biegło, aż się czas skończył. Widzisz, jak mi tutaj ten na nią można chybnąć i ją zbić, ale teraz mnie zbije ten chyba. Są tu jakieś grzyby? Bo już nie pamiętam. Ła. I ostatnie życie. Tak jak Darek z salonu gier powiedział, to racja, tutaj na Mario nie było żyć pokazanych na planszy, tylko są właśnie życia pokazane w momencie, jak się przechodzi do planszy albo się ginie. Także to by było na tyle. Lajka jak się podobało. No i do następnego. Trzymajcie się, papa. Pa.